Siema, z tej strony Antolin. Dzisiaj e, kontynuuję serię Moje płyty. Wracamy z, z różnymi seriami na tym kanale. E, głównie będę raczej to robił, bo akurat ktoś na mnie prosił e, i pomyślałem, że w sumie to dobry pomysł to kontynuować, bo to mi się nawet podobało. Bez przedłużania, zaczynajmy. Okej, no to będę wam przedstawiał jednego wykonawcę. No teraz, bo ogólnie to przedstawię dziesięć płyt w tym odcinku, ale, nie, ale większość będzie jednak od jednego wykonawcy. Więc zaczynajmy. Dobra. Pierwszym wykonawcą, aktualnie moim ulubionym, będzie Eminem. Od niego tu zaczniemy. Proszę, tutaj jest płyta Eminem The Marshall Mathers L P. Ym, chyba tutaj się nagrywało, nagrywa tak, że jest yy, odwrócona ta, ale no nieważne. Tutaj jest tracklista. Największe hity, tak myślę, że będziecie znać, to Stan z Dido, The Way I Am, The Real Slim Shady. Uh, no i tak naprawdę to, jest, to są te najpopularniejsze. No i co? No i jak to się prezentuje tutaj? Już wam pokazuję. Płyta wygląda o tak. Yy, I tutaj są, że tak powiem, obrazki z, z okładki płyty. Jak coś, to, to już wam to pokażę, tylko muszę wyjąć, dajcie mi proszę chwilkę. Kurde, będę musiał sobie ogarnąć montażystę, żeby mi to wyciął. To wygląda tak, że... Nieważne, nieważne, nie będę już mówił. Okej, to jest... Co to jest? A, wiem, to jest y... takie dziwne zdjęcie, a to przedstawia ogólnie miasto, to możecie taką aleję zobaczyć. Prawdopodobnie w Detroit, nie wiem. Tutaj proszę, tutaj macie Marshalla pracującego nad pisaniem albumu i to zdjęcie. No prawdopodobnie już napisał to, tak? Raczej... A! Wiem, co to jest. A, dobra, okej, no nieważne. Tutaj jest jedno z popularniejszych zdjęć, to było The Real Slim Shady, jak, był, jak były kręcone teledyski. No i co? No i <laughs> tu jest ten obrazek sikającego człowieka. A tu jest Shady właśnie z, z e, na z przebraniem kucharza, bo kiedyś pracował jako kucharz w restauracji. Został stąd wydalony. Tu jest D dwanaście, tak zwane. E, to jest Bizarre, e, Con Artist, Proof, świętej pamięci, e, Kuniva, Swifty, no i sam, sam Eminem. Dobra, dalej. Tutaj już są, ogólnie rzecz biorąc, tutaj są jakieś tam obrazki. Tu jest kto pracował nad płytą. No dobra. No i tu są już, to są już głównie obrazki, czy to z dzieciństwa, czy to jakieś z córką, no i tak dalej, i tak dalej. No i co? No i, no i tyle, no. Tyle mogę wam powiedzieć. Polecam zakupić płytę. O, tu jest jeszcze zdjęcie. Takie fajne. <laughs> Mi się podoba. Dobra. Okej, no to dalej przedstawimy. Będziemy przedstawiać E, Okej, no to teraz kolejna płyta. The Eminem Show. Tak się przedstawia. Największe hity to jest um, Business, Clean, Cleaning Out My Closet, e, Soldier, Without Me, chyba najpopularniejsze. E, Sing for the Moments, Superman i Till I Collapse jeszcze. Dobra, no i tutaj obrazki. Wiecie co? Nie będę wam przedstawiał tych obrazków, bo ten film będzie trwał po prostu za długo. Po prostu macie tu, macie tu jak się przedstawia płyta i jeden obrazek ze studia. No i, no i tyle wam mogę powiedzieć, bo naprawdę to już trwa cztery minuty, a ja dwie płyty przedstawiłem, nie? Więc no, nie będę wam przedłużał jakoś bardzo. To jest płyta Recovery. To jest taka bardzo też hitowa płyta po powrocie z odwyku um, Eminema. Proszę, tu jest okładka, e, tu jest tracklista. Największy, największy hit to jest um, Not Afraid, pewnie znacie. Love the Way You Lie z Rihanną. No i chyba, chyba tyle, no nie wiem, może jeszcze coś było jakoś bardzo popularne, e, czego nie wiem, o czym nie wiem, ale nie wiem, to dobra. Tak się pre- prezentuje, e, proszę, e, sama płyta. Nie, to nie jest e, ten, flaga Szwajcarii, nie martwcie się. Tu jest jeszcze taka alternatywna, że tak powiem, okładka. No i tyle mogę powiedzieć o, te, o tej płycie. Dobra, kolejna płyta, tutaj e, jego najnowsza, ostatnia, Music to be Murdered By. E, największy hit tak naprawdę to jest e, Godzilla z Juice WRLDem. Um, no i co? No i tak się prezentuje okładka. To jest tracklista. Hmm. Tu jest płyta. Tu jest e, też taka alternatywna tak naprawdę okładka. I tyle mogę powiedzieć. Przechodzimy do następnej płyty. Dobra. To jest jego pierwsza taka płyta od Aftermath Records e, i z doktorem Dre wykonana. Slim Shady L P. Największy hit to jest e, My Name Is. Nie wiem, czy znacie, czy nie. Tak się prezentuje tutaj tył, tył albumu. No i tak się prezentuje, prezentuje sama, e, przepraszam, sama płyta. To jest e, kolejna okładka, taka alternatywna właśnie. No i polecam do przesłuchania wszystkie płyty, które dotychczas przedstawiłem. Tak naprawdę i, i co? No i idziemy do następnej płyty, to już będzie czwarty album pra- prawdopodobnie, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty album, przepraszam. Czwarty album, no zajebiście. O, dobra, co my tu mamy? To przedstawiałem. O, wiem, co wam mogę pokazać, patrzcie. E, to już kiedyś... E, e, to już kiedyś przedstawiałem na oddzielnym filmie.
Młody Matczak od Maty. Chyba jedna jego najbardziej sukcesywna płyta. Czy, czy najlepsza, to już wam pozostawiam do oceny. Mi się bardziej podobała jego pierwsza płyta. No, nieważne. Tutaj macie okładkę. Tu jest tył płyty. Największy, że tak powiem, najlepsze piosenki to jest prawdopodobnie Patoreakcja, takie najpopularniejsze, nie? Eee, pa-, Patoreakcja, Papuga z Quebonafide i Malikiem Montaną. Eee, Skute Bobo. Na szczęście już niedawno skończył z tym alter ego i wrócił do postaci Matczaka. Um, Kurtz z Taco Hemingwayem i Szmata. No. Tak naprawdę to tyle, e, z-, jeśli chodzi o tracklistę. O, nie mam album. Chyba chwilę. Mam go, mam włożone do komputera. Niestety wam nie przedstawię, bo komputer nie jest włączony. Więc tak. Eee, no ale co? No, możemy przejść tylko do następnej płyty. No dobra. Mm. Tego chyba nie pokazywałem. To jest już siódmy album. Wojtek Sokół od Sokoła. E, tak się dostałem to od samego zainteresowanego, że tak powiem. E, proszę, tak się prezentuje okładka. O, tak się prezentuje tracklista. Najwię-, najwię-, najlepszy chyba, to znaczy najpopularniejszy, e, track to jest, e, Napad na bankiet. Mm, koniec gatunku był bardzo popularny. E, no i co? No i Chcemy być wyżej też było naj-, najpopularniejszy chyba. Proszę bardzo, tutaj mam dedykowane Anatolowi Sokół i tutaj Zip Skład. Tak się prezentuje tutaj płyta. I chciałem pozdrowić Wojtka Sokoła z tego miejsca. Pewnie tego nie ogląda, ale okej, okej. Dobra, nieważne. Co mogę wam jeszcze pokazać? Co mogę wam jeszcze pokazać, to jest... E... Tylko czy ja tego nie przedstawiałem już? Kurczę blade. Żeby wam tu nie powtórzyć, bo ja nie pamiętam już, tak szczerze powiedziawszy. Czy ja ojo? Hmm. Wiecie co? Nieważne. Chyba wam pokażę jednak i tak. Nawet jeśli... Weźcie mi tutaj w komentarzu, napiszcie na dole, czy wam to przedstawiałem, czy nie, bo naprawdę nie pamiętam, czy to pokazywałem, czy nie. Dobra. Tutaj macie... E, przepraszam, jeśli faktycznie to przedstawiałem. Naprawdę nie pamiętam. Proszę, tu jest okładka albumu Pocztówka z W W A, lato dwa tysiące dziewiętnaście. Na zdrowie. <laughs> E, tak, tak się prezentuje tył albumu, ale to nie jest, e, cała zawartość tak naprawdę, ponieważ, e, z-, jako dodatek posiadaliśmy tutaj, e, tutaj na pocztówki różne, różne te obrazki. Było ich bardzo dużo, nie pokażę wam też wszystkich, bo to by za długo trwało po prostu. Tu mam na ścianie, zobaczcie, tu na ścianie mam naklejone, mm, naklejone, na Zawieszone e, obrazki z tego, co po niektóre, wszystkie tutaj, oprócz tego po lewej, bo to jest z Chaosu Fukaja, którego zamówiłem sobie na preorder. No, w każdym razie przejdźmy do następnego. To jest, to by była już, która, która płyta, która płyta? Chyba dziewiąta, nie. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli teraz będzie dziewiąty album. Okej, co my tu mamy? Mm, Trójkąt Warszawski od również Taco Hemingwaya. Chciałem tylko powiedzieć, że, yy, że idę na koncert Taco Hemingwaya w Warszawie na Bemowie. Yy, I mogę wam zadać relacje, jeśli chcecie, z tego, jak, jak było, czy mi się podobało. Jakieś tam filmiki dołączę oczywiście. Dobrze, zacznijmy już pokazywanie. Mm, sama okładka albumu wygląda olśniewająco. Nie, sama okładka albumu wygląda tak. E, tutaj jest tracklista, siedem kawałków, jeśli się nie mylę. Tak. Chyba największy hit to jest um, Marsz, Marsz, Trójkąt. Tak naprawdę. No i myślę, że Szugi i Kalifiory też były w miarę, w miarę, w miarę popularne. No. I co? No i tak się prezentuje e, ten, ten e, środek, że tak powiem, albumu. Tutaj dwie, pły- dwie płyty. Nigdy, nigdy nie sprawdzałem, co jedna oznacza, co druga, bo właściwie nie wiem, muszę się do tego zabrać. Nawet dzisiaj mogę. I wam, nie wiem, czy przekażę. Nie, no nie przekażę. Tutaj jest, tutaj są historie, tutaj jest taka książeczka do wyjęcia z historiami o wszystkich kawałkach, jak powstały i w ogóle. No i tu był, tu był plakat, mam go nawet tu powieszonego, mogę wam kiedyś pokazać. I co? Room tour mam zrobić? Nie, sorry, nie, żartowałem, nie robię room tourów. To takie dziwne. <laughs> No i co? To była dziewiąta płyta, więc przechodzimy teraz do ostatniej płyty. Chyba wam pokażę. Przepraszam, jeśli, naprawdę przepraszam jeszcze raz, jeśli była jakaś płyta. To było, to jestem pewien tego. Mm. O, tego wam nie pokazywałem. Dobra, patrzcie. Hotel Mafia dwa. Album z Hotel Mafii dwa. To znaczy płyta, album. Płyta Hotel Mafia dwa. Tutaj jest okładka. No i tu jest tracklista. Eee, no i co? No i takie największe hity. Nie, żartuję, tam wszystkie były hitowe, czy tak kawałki, że tak to ujmę. Ale chyba najpopularniejsze, top trzy, to myślę, że Parapetuwa, Agresti Best też była w miarę popularne.
A, no ale najpopularniejszy to chyba była, najpopularniejsza to chyba była Lawenda. Sam album składa się z dwudziestu kawałków. No i wszystkie możecie sobie obejrzeć, jak powstawały, mm, ich teledyski. Możecie zobaczyć na kanale S B M Label. Taką promocję zrobiłem, bo przecież jestem taki popularny. Nie, żartuję, nie, nie, nie wywyższajmy się tutaj. I co? To był, to była właśnie ostatnia płyta. I ja bym się już z wami żegnał. Em, robię daily, więc następny film za trzy miesiące. Pozdrawiam.